Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów kanału. Szczególnie gorąco witam zodiakalne byki, które zgromadziły się tutaj, aby wysłuchać swojego horoskopu ogólnego na lipiec 2019 roku. Zanim przejdziemy do czytania, kochani, pokażę, na czym ono będzie tak naprawdę polegało, ponieważ nieco zmieniłam formułę, troszeczkę tutaj poeksperymentowałam. Mamy osobne karty na miłość, relacje, uczucia, związki, na zdrowie, na pracę, relacje zawodowe, sprawy finansowe i na dole dwa jeszcze odrębne rozkłady. Jeden to są ogólne rady kart dla Was, drugi natomiast to są ogólne takie dla Was ostrzeżenia na lipiec 2019 roku. Także tak to będzie wyglądało w tym miesiącu. W kolejnych sobie zobaczymy, czy ta formuła się sprawdza, czy może wymyślę jeszcze coś innego. Zobaczymy. Ja lubię różnorodność, więc tak naprawdę wszystko jest kwestią otwartą. Oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie będzie rezonowało z każdym, ale mam nadzieję, że przynajmniej części z Was będzie pomocne. Zaczynamy, zobaczymy, co dla naszych byków niesie za sobą lipiec 2019 roku. Zaczynamy, kochani, od tego, co lubicie najbardziej, czyli miłość, relacje, związki, uczucia międzyludzkie. No pewnie, kto by tego nie lubił. I zobaczymy sobie, co tutaj u Was na lipiec się szykuje. Księżniczka Buław. Ona odpowiada paziowi buław w tradycyjnych taliach, to już doskonale wiecie. No, oczywiście zapowiedź romansu, jakiejś nowej znajomości, to oczywiście zwłaszcza dla osób, które są samotne, szukają kogoś, gdzieś może będą wyjeżdżać na wakacje. Ja tutaj widzę wianek we włosach, taką otwartą przestrzeń, być może przestrzeń górzystą, czyli gdzieś sobie na przykład wyjedziecie, pojedziecie, będzie możliwość właśnie do spotkania kogoś takiego, powiedziałabym, charyzmatycznego, osoby, która Was zaciekawi, będzie przyciągała do siebie, będzie miała w sobie taki niezwykły magnetyzm, no i jest tutaj duża szansa na romans. Czy ten romans przekształci się w coś więcej? Mamy tutaj piątkę buław. Ja bym nie sądziła, że tutaj będzie coś bardzo poważnego z tego. Powiedziałabym, że będzie to osoba dosyć żywiołowa. Może to być osoba, która na początku tą swoją żywiołowością będzie Wam dosyć imponowała. Osoba, której może być wszędzie pełno, taka dosyć głośna. Wiecie, jak to jest na początku, kiedy kogoś poznajemy, patrzymy na niego z zafascynowaniem, to wtedy nawet i ten podniesiony głos tej osoby działa na nas kojąco i nam nie przeszkadza. Ale piątka buław nam pokazuje, że bardzo szybko wyjdą pewne tarcia, albo wręcz nawet od pierwszego momentu będzie pomiędzy wami takie dziwne napięcie, no zarówno seksualne, bo to oczywiście też tutaj występuje, ale także takie napięcie powodujące, że Wystarczy jedna mała iskra do przekształcenia tego w coś więcej, czyli no możecie mieć na przykład różne zdania na dane tematy, możecie się spierać, możecie troszeczkę się tutaj przekrzykiwać, przegadywać. No mam nadzieję, że nie rywalizować ze sobą pod względem jakiejś takiej fizycznej walki, jak na tej karcie, że jedno na drugie wyskoczy z jakimś kijem <laughs> zza drzewa. Mam nadzieję, że aż do tego nie dojdzie, ale ja tutaj widzę rzeczywiście coś takiego jakby fascynacja, pożądanie fizyczne zmieszane z jakąś taką opozycją, czyli z jednej strony rzeczywiście mocno ciągnie do tej osoby, a z drugiej strony ta osoba też może być dla Was w jakiś sposób irytująca. Może Was denerwować jej zachowanie, możecie mieć przeciwstawne opinie, możecie mieć zupełnie różne charaktery i tutaj bardzo szybko po prostu to wyjdzie, bo może być tak, że zarówno Wy, jak i ta osoba jesteście dosyć żywiołowi, więc połączenie takich właśnie dwóch żywiołów to powoduje tutaj naprawdę spore zamieszanie, takie wręcz tornado i może być właśnie taki krótkotrwały romans, ale szybko pewne rzeczy, pewne podziały tutaj wyjdą i może rzeczywiście być taka sytuacja dosyć napięta pomiędzy Wami, czyli może to być po prostu krótkotrwały romans, który szybko, dotkliwie, boleśnie się zakończy. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę śmierci, która właśnie może mówić o takim definitywnym zakończeniu czegoś, czyli tej przygody, która no, będzie raczej krótkotrwała, aczkolwiek może być burzliwa. Natomiast dla osób, które będą chciały tutaj jakoś powalczyć mimo wszystko o te relacje, piątka buław może co prawda zapowiadać te sprzeczności, ale karta śmierci oznacza też transformację, czyli jeżeli obie osoby z tej pary będą chciały w jakiś sposób pracować nad sobą, troszeczkę jakby poluzować z każdej strony, no to być może ta relacja przetransformuje w coś takiego spokojniejszego, gdzie udałoby Wam się wypracować tutaj przestrzeń zarówno dla jednej, jak i dla drugiej osoby, tak aby nie wchodzić sobie wzajemnie w drogę, czyli aby to było takie wyważone, aby było mniej tego napięcia, mniej jakichś na przykład ostrych wymian zdań. Bo rzeczywiście tu mogą być po prostu takie dwa żywioły do poskromienia, co w teorii może wydawać się niemożliwe do zrealizowania, ale teoria a praktyka to coś zupełnie innego, więc można zawsze próbować. Co w Waszym zdrowiu, kochane byki, na lipiec się szykuje? Mamy królową buław, kobieta energiczna, działająca z pasją, działająca szybko, robiąca wiele, podejmująca wiele aktywności, no taka typowa aktywistka. Oczywiście no niekoniecznie kobieta, może być również mężczyzna, który po prostu się znajduje w takiej właśnie energetyce.
Niemniej jednak dla mnie Królowa Buław to jest też taka osoba, która najzwyczajniej w świecie się przeforsowała i potrzebuje odpoczynku. Dlatego, że po prostu podjęła za dużo. No co za dużo, to niezdrowo się mówi. Mamy również szóstkę monet. Szóstka monet zasadniczo nam wskazuje na jakieś problemy z dietą, z nieprawidłowym odżywianiem. Może na przykład po prostu mamy tyle na głowie, że jemy cokolwiek, co popadnie, nie patrząc w ogóle na wartości odżywcze tych rzeczy. Ale szóstka monet to jest też karta równowagi, której mam wrażenie tutaj będzie po prostu Wam też brakowało. Być może to będzie takie zaburzenie równowagi pomiędzy pracą a odpoczynkiem, czyli rażące dysproporcje na przykład w czasie aktywności oraz czasie snu. I w związku z tym mamy również arcykapłana. Dla wielu z Was arcykapłan może po prostu powodować taką chęć wyciszenia, żeby niewiele się działo, takie pobycie troszeczkę samemu ze sobą, w tej swojej świątyni, w domu, w bezpiecznym azylu, takie wyciszenie się, uspokojenie myśli, pomedytowanie, bo być może po prostu na co dzień w takiej gonitwie, takiej bieganinie nawet nie macie na to czasu, żeby gdzieś przysiąść, zastanowić się nad pewnymi kwestiami, nad pewnymi refleksami, pomyśleć i tym podobne sprawy. Arcykapłan może nam też wskazywać na tradycyjne metody leczenia. Czyli, moi drodzy, na przykład w Królowej Buław możemy mieć różnego rodzaju stany zapalne. One są przeważnie zlokalizowane w obrębie twarzy i głowy. Tak się mówi w przypadku Królowej Buław, czyli no oczywiście narażone są zęby, narażone są dziąsła, narażone są zatoki, narażone są wszystkie miejsca na naszej twarzy, czyli te stany zapalne na przykład w postaci jakichś krost, jakichś na przykład ostrych postaci takich trądzikowych, no i tym podobne zmiany ropne, na przykład jakieś rany, które zaczęły się jątrzyć, sączyć. I arcykapłan może tutaj wskazywać, że będziecie próbowali sobie z takimi rzeczami poradzić na własną rękę, na przykład tradycyjnymi metodami, jakimiś powiedzmy ludowymi. No na przykład jednym z takich ludowych sposobów na zapalenie przyzębia czy zapalenie dziąsła jest po prostu rozgryzienie goździków, czy nasączenie wacika wódką i włożenie sobie gdzieś tam blisko tego miejsca, gdzie nas po prostu boli. Ale pamiętajmy, moi drodzy, że czasami te takie tradycyjne metody pomagają, czasami jednak nieodzowna jest wizyta u lekarza. I tym bardziej właśnie w takiej sytuacji, gdzie mamy do czynienia z właśnie takimi dysproporcjami, za dużo jakiejś aktywności, być może pracoholizm, za dużo bieganiny dookoła i za mało interesowania się sobą, swoim zdrowiem, swoją kondycją, a to zawsze prędzej czy później niestety negatywnie się odbija. Także zdecydowanie warto by było też zainteresować się stanem swojego zdrowia, kochani. Zobaczmy, co w pracy, co w finansach dla zodiakalnych byków się szykuje. Mamy asa mieczy.
To jest jakaś rozmowa, najprawdopodobniej bardzo ważna rozmowa, być może negocjacje, być może właśnie rozmowa polegająca na dyskutowaniu waszych obowiązków, jakaś taka no, rozmowa na wysokim szczeblu. Może to być rozmowa kwalifikacyjna do pracy, aczkolwiek ja bym powiedziała, że to już raczej dla wielu z Was jest po prostu taka praca, w której jesteście od dawna, ponieważ jesteście tutaj w pozycji arcykapłanki, więc osoby takiej, można powiedzieć, już uczonej, osoby, która bardzo dobrze zna się na swojej pracy, zna takie największe tajniki tej pracy, arkana, ona jest w stanie też nauczać innych, co tutaj należy zrobić. Być może ktoś będzie po prostu z Wami rozmawiał, z Waszych przełożonych i ta rozmowa będzie dotyczyła tego, abyście na przykład uczyli innych, albo żebyście prowadzili jakieś wykłady, albo żebyście po prostu przyglądali się pracy innych, czyli na przykład zostanie Wam zaproponowana jakiś awans, jakieś zwierzchnictwo nad pracą innych jakichś pracowników, którzy są po prostu młodsi stopniem, młodsi doświadczeniem. Może też być tak, ponieważ mamy tutaj dziewiątkę kielichów, to jest oczywiście taka pozytywna atmosfera w miejscu pracy, wszystkim nam się dobrze pracuje, cieszymy się, jesteśmy nie tylko kolegami z pracy, ale też dobrze się czujemy w swoim towarzystwie. Może być też tak, że po prostu Wy będziecie reprezentować Waszą firmę na jakiejś takiej szerszej arenie, na spotkaniu biznesowym, po prostu najogólniej mówiąc. I być może tego ta rozmowa będzie dotyczyła. No niektórzy z Was oczywiście mogą po prostu przechodzić na zasłużoną emeryturę, bo o tym też karta arcykapłanki może mówić. Więc rozmawiacie na przykład z jakimiś swoimi współpracownikami, przekazujecie im swoje obowiązki, a potem w dziewiątce kielichów no, korzystacie z życia, cieszycie się po prostu różnego rodzaju aktywnościami, rzeczami, które na przykład były dla Was niedostępne w momencie, kiedy jeszcze pracowaliście zawodowo, musieliście być aktywni zawodowo, a teraz po prostu będziecie na te rzeczy mieć więcej czasu. Zobaczmy sobie ogólne rady dla Was od kart na lipiec. Moi kochani, siódemka mieczy. Powiedziałabym, że no, mogą być tutaj osoby w Waszym otoczeniu, które nie do końca mają wobec Was czyste intencje. Może chcą Was w jakiś sposób oszukać, wyprowadzić w pole, czają się gdzieś. To jest taka wojna podjazdowa, gdzie po prostu człowiek nie odkrywa swoich prawdziwych motywów, tylko gdzieś tam po prostu właśnie tak brzydko mówiąc się czai, stąpa po cichutku, żeby nie zostać zauważonym. Czego to może dotyczyć? No mamy kartę anielską bądź asertywny, więc ja to widzę w ten sposób, że mogą tutaj być osoby, które no, będą chciały Was wykorzystać do jakichś swoich celów, być może będą Was prosili o pomoc, być może to będzie też sytuacja taka, gdzie te osoby rzeczywiście na Waszej pomocy mogą zyskać, no ale nie do końca może to być korzystne dla Was. I tutaj przede wszystkim musicie wykazać asertywność, musicie uczyć się asertywności, czyli jeżeli na przykład zrealizowanie czegoś dla kogoś bardzo mocno koliduje z Waszymi obowiązkami, bądź po prostu najzwyczajniej w świecie nie macie ochoty tego robić, to po prostu musicie nauczyć się odmawiać. Nie ma w tym nic złego, aby jasno nakreślać swoje granice i Wy nie zawsze musicie być skorzy robić czegoś dla innych. Po prostu jeżeli nie macie na to ochoty, to tego nie róbcie, moi drodzy. Tym bardziej, że ta osoba właśnie może Was wykorzystać tutaj, brzydko mówiąc, do swoich celów, może obiecywać, że też coś dla Was kiedyś w przyszłości zrobi, że się odwdzięczy, a tymczasem później czasami się okazuje w ten sposób, że kiedy my potrzebujemy pomocy, no to nie ma nikogo i te osoby zazwyczaj są niedostępne, nie mają czasu, nie mają możliwości i tym podobne sprawy. Także jeżeli ktoś do Was będzie robił maślane oczy albo robi z siebie taką, no powiedzmy, sierotkę, która sobie nie radzi w życiu, nie potrafi czegoś sama zrobić, no to niestety, ale warto czasami się postawić. Dodatkowo macie tutaj Królową Lodu, zachowane idee, bezruch, pozwolenie do zrobienia czegoś. Zaraz sobie odczytamy, co ta Królowa Lodu ewentualnie tutaj dla Was jeszcze przynosi. Najpierw, jeżeli występuje w postaci sprzymierzeńca. Królowa Lodu zjawiła się po to, aby powstrzymać Twoje działania. Czyni tak dla Twego najwyższego dobra. Pozwól, aby Twoje pomysły zachowały się na później. Możesz sprawić, aby odtajały i powrócić do nich za jakiś czas. Wtedy zrobisz z nich najlepszy użytek. Królestwo Królowej Lodu to miejsce bez ruchu. Najlepiej przyjrzeć się teraz temu, jak daleko zaszedłeś. To także moment na to, abyś zweryfikował i ponownie określił swoje najważniejsze cele. Obecnie jesteś w stanie zrealizować tylko niektóre ze swoich planów. Odłożenie ich na później pozwala na to, by wykorzystać je w odpowiednim momencie. Nie spiesz się za bardzo, gdy próbujesz osiągnąć cel. Zresztą pojawi się jeszcze lepszy, o ile przystaniesz, a zimę spędzisz wraz z Królową Lodu. A może próbujesz robić kilka rzeczy naraz. To dobra okazja, aby zdecydować i skupić się na jednym. Pozwól Królowej Lodu zamrozić pozostałe działania do czasu, aż nadejdzie dla nich odpowiedni moment. Ona powie Ci, kiedy należy do nich powrócić. To jest też taka sytuacja, kochani, że tutaj może lepiej nie informować też innych o swoich pomysłach, jeżeli nie zamierzacie ich wdrożyć natychmiast, dlatego że no po prostu ktoś może ten pomysł wykorzystać i przedstawić jako swój. I teraz Królowa Lodu jako wyzwanie. Kiedy Królowa Lodu zjawia się jako Twoje wyzwanie, prosi Cię o to, abyś spojrzał na iluzję posiadania. Czy uważasz, że naprawdę coś posiadasz na tym świecie? Przykładowo, czy ktokolwiek z nas rzeczywiście ma ziemię? Czy posiadamy ideę? A może po prostu żądamy rzeczy, które według nas nam się należą? Nawet natchnienia użycza nam duch, po czym korzystamy z niego na polu boskiej świadomości, która wszystko przenika. Gdzieś w innym czasie inni ludzie wpadli na Twoje najlepsze pomysły i co z tego? Życie jest krótkie, kiedy przechodzisz na drugą stronę, nie zabierasz ze sobą niczego ze świata materialnego.
Królowa Lodu nakłania, abyś oderwał się od swoich rzeczy, relacji z innymi, domu oraz wszelkich aspektów życia. Pozwól, aby życie toczyło się swoim torem. Wszystko przemija, gdy już to sobie uzmysłowisz, we wszystkim ujrzysz prawdziwy cud. A sam nie poddasz się ograniczeniom. Nadszedł czas, abyś całkowicie dał sobie spokój z własnością. Bądź wdzięczny za to, co otrzymałeś i ciesz się tymi darami. No i teraz zobaczymy sobie, kochani, co tutaj karty dla Was mają, jeżeli chodzi o ostrzeżenia na lipiec 2019 roku. Mamy piątkę kielichów, mamy kartę anielską Pomocni ludzie i mamy również księcia pustyni, przetrwanie, fałszywe obietnice. Jak to się tutaj ze sobą może łączyć? No moi kochani, przede wszystkim ja myślę, że w ogóle to ostrzeżenie bardzo mocno też łączy się z poradą, także jest to jak gdyby wzmocnione, pokazane Wam podwójnie, uwypuklone, a to też o czymś świadczy, ponieważ jeżeli karty tak dosadnie coś podkreślają, to oznacza, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. Ta piątka kielichów to może być takie rozczarowanie ludźmi, ich postawą, rozczarowanie właśnie tym, że kiedy trzeba, to wy zawsze jesteście na każde skinienie, zawsze pomagaliście, zawsze próbowaliście właśnie być dla ludzi, ale no niestety nie mogliście liczyć na wzajemność, czyli wtedy, kiedy to wy byliście w kropce, kiedy to wy byliście w potrzasku, w trudnej sytuacji, no to ta pomoc nie nadchodziła. I to jest tak, że zranili was jedni ludzie, rozczarowali was jedni ludzie, ale rozciągacie to też na jakby ogół ludzi w waszym otoczeniu. Tymczasem nie dostrzegacie tej dwójki kielichów, którą macie za plecami, czyli osoby bądź osób, z którymi jesteście w stanie rzeczywiście wejść w taką dobrą komitywę i to będą właśnie ci pomocni ludzie, czyli osoby, na które tak naprawdę będzie można liczyć, którym nie zależy na jakichś osobistych celach, tylko po prostu są bezinteresowni w swoim działaniu. Jak to odróżnić? Bo oczywiście no, trzeba tutaj zastosować jakieś takie sito, jakieś kryteria, które pozwolą odróżnić, którzy ludzie mają dobre intencje, a którzy niekoniecznie. I pomoże Wam w tym książę pustyni, który mówi właśnie o przetrwaniu i fałszywych obietnicach. On pomoże Wam oddzielić ziarno od plew, czyli właśnie tych ludzi, którzy tylko fałszywie obiecują, od tych, którzy są naprawdę Waszymi sprzymierzeńcami, przyjaciółmi, na których Wy także możecie liczyć w trudnej sytuacji. Zobaczymy sobie, co tutaj mamy napisane na temat księcia pustyni. Książę pustyni, który występuje w pozycji Waszego sprzymierzeńca. Gdy spotykasz księcia pustyni, otrzymujesz dar. Rośliny, które rosną w pustynnym klimacie, są odporne i mimo że mają niewiele wody, są także soczyste. Niezwykłe życie może się tworzyć i rozwijać nawet w trudnych warunkach. Niezależnie od okoliczności nie poddawaj się, miej odwagę, by marzyć. Nadszedł teraz ciężki okres, który nie tylko przetrwasz, ale również dzięki niemu rozkwitniesz. Bez względu na sytuację osiągniesz sukces. Niesprzyjające okoliczności to także próba wiary i odwagi. Oczekuj spełnienia tylko najcenniejszych marzeń i patrz, jak dzieją się cuda.
I teraz w pozycji wyzwania. Nie daj się zwieść urodzie księcia pustyni, albowiem to, co widzisz, to fata morgana. Czasami nie potrafisz dostrzec prawdy, bo z powodu żądzy sukcesów i uznania u innych nie widzisz tego, w jakiej sytuacji tak naprawdę się znajdujesz. Być może okoliczności, w których obecnie się znalazłeś, uniemożliwiają spojrzenie na sytuację w wyraźnym świetle. Miej się na baczności, gdy stajesz oko w oko z czymś, co wydaje się nazbyt idealne, cudowne i proste. Jeśli sądzisz, że coś jest za dobre, aby było prawdziwe, to tak właśnie jest. Obecnie uważaj na fałszywe obietnice. Nie chodź na skróty i nie wierz pochlebcom. Najlepiej po prostu pogodzić się z tym, że w życiu następuje okres pustynny. Trzeba go zaakceptować i przez to przejść. Kiedy Bóg pozwoli, dotrzesz do zielonych pastwisk i orzeźwiającej czystej wody. Także, moi drodzy, no, musicie być tutaj w lipcu naprawdę wyczuleni, ponieważ tu mieliśmy siódemkę mieczy, tutaj mamy również te fałszywe obietnice, także powtarza mi się to zarówno w poradach, jak i w ostrzeżeniach. No myślę, że to jest rzeczywiście dość istotna informacja dla Was. Ja Wam dziękuję, drogie byki, serdecznie za wysłuchanie tego przekazu. Mam nadzieję, że przynajmniej niektórym z Was okazał on się pomocny i mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym miesiącu na kolejnym czytaniu. Życzę Wam cudownego, słonecznego, owocnego lipca. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do zobaczenia i do usłyszenia.